Okej, hej. Tutaj Deluśka L P S. I dzisiaj em, no, chcielibyśmy pogadać o hejtach. Ale nie tylko, o konkursie też. Na razie powiemy o hejtach. Nie piszcie z anonima hejtów. I w ogóle nie piszcie hejtów, okej? Bo my... Uff, niektóre wasze wiadomości po prostu usuwamy i na nie nie odpowiadamy, albo odpowiadamy kropką. Albo po prostu w ogóle nie będziemy na wasze pytania ani hejty odpisywać. Po prostu tylko przeczytamy na przykład lol albo coś niemiłego, wyraz, nie będziemy musieli wszystkiego czytać. Od razu będziemy, jakby to wam powiedzieć, usuwać wasze wiadomości. Więc nawet się nie starajcie. Okej? Dobra, no to tylko tyle z tych hejtów. A czekaj, bo mi coś nie, nie tak. Okej. Słyszycie? Hejo! Dobra. Eee, myślałam, że mnie słyszycie. Ale widocznie nie. No dobra, no to tak. E, jak chodziło o ten konkurs, to nie będziemy mieli takiego, no jakby ekstra konkursu, bo dopiero jedna osoba się zgłosiła i ja nie wiem, czy ona nawet zrobiła ten film. E, no i ten. Jak ten konkurs zrobicie, znaczy, no, znaczy jak go zrobicie, to napiszcie tak. Na konkurs Luśki L P S. Dobra. No to tak napiszcie e, jako tytuł. I bardzo was e, prosiła, żebyście właśnie tak napisali. No dobra. A teraz e, bardzo wam dziękuję za aż tyle subskrypcji. E, znaczy, oj, co ja gadam, za tyle łapek w górę. I za widzów. Mam chyba już ponad pięćdziesiąt widzów. Nie, chyba nie mam, ale gdzieś koło pięćdziesięciu mam. Dziękuję wam bardzo. Jeszcze nie mam subskrypcji, ale mam nadzieję, że będę miała coraz mniej hejtów, ale coraz więcej miłych odpowiedzi. Ja dziękuję wam bardzo za to, że piszecie różne rzeczy. A teraz za to, że mam aż tyle widzów, jest niespodzianka. Sesja zdjęciowa, ale nie L P S, tylko figurek z Kinder Niespodzianki. A mam ich bardzo dużo, więc bardzo zapraszam do oglądania. Zapraszam!
Okej. Mamy to skończone. Teraz zapraszam do następnego tego. No teraz już powiększyliśmy. Teraz zapraszamy gwiazdę. A przepraszam, przepraszam. Jestem największą gwiazdą. Jestem Ami. Zapraszam do sesji zdjęciowej. Orange! Orange! Orange Guzmanko! Oj. Orange! Aha, tak mam zejść. Okej, już chodzę, schodzę. Dobra, zapraszam do sesji zdjęciowej. Psyk, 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 psyk. Doskonale, pani wyszła na sesji zdjęciowej, może pani iść. A, i jeszcze parę zdjęć w bok. Proszę pani, niech się odsunie w bok. W drugi. O. A, i proszę jeszcze, żeby pani się odwróciła do tyłu. Doskonale, może pani iść. O, przepraszam. Zapraszam następne, następną. Jestem trochę przyzwyczajona. No dobrze. Proszę w bok. W następny. Poproszę w tył. I tak mijał trochę czasu. No dobrze, chyba wszystkich zrobiliśmy zdjęcia. No dobra, e, to teraz może... E, e, sorry za ten stuk, bo robiłam tak. No i mikrofon oczywiście. Okej. Okay. E, dobra, mm, teraz au, dziękuję wam bardzo za tyle e, widzów. Właśnie za to było tak. Ten. A teraz e, chciałabym wam jeszcze pokazać parę takich fajnych rzeczy, które dorobiliśmy. Tutaj, jak widzicie, dorobiliśmy takie stoliczki w ogóle. Tutaj mamy pilot, dorobiliśmy go samym.
Ej, ja nie byłem! Stójcie, dziady, stójcie! Uuuu!
Powaga.
Powaga.
Okej, dziękuję wam bardzo i do zobaczenia. Do widzenia!